Tak jak powiedziałem, mógłbyś być jedynym inwestorem czy inwestorką i kupować ten E T F. Nie będziesz się musiał martwić o płynność, ani o jakieś wystrzałowe różnice między ceną kupna a ceną sprzedaży. To jest taka sytuacja z notowań z sesji giełdowej na G P W, gdzie było widoczne prawdopodobnie indywidualne zlecenie kupna po jakiejś własnej cenie, bo to też jest możliwe. Nie musisz kupować ani sprzedawać po widocznych cenach w arkuszu, tylko możesz wystawić własne i czekać po prostu na realizację, czy ktoś ci sprzeda lub ktoś od ciebie odkupi. Ale możesz też patrzeć na to, po jakich cenach animator wystawił swoje zlecenia. Oczywiście one są ruchome, w zależności od tego, jak zachowuje się instrument bazowy, jak tam będzie oczywiście też kurs walutowy. Czy mogłeś tu kupić do trzech tysięcy naraz certyfikatów po sześćdziesiąt sześć złotych czterdzieści cztery grosze. Jeśli chciałeś sprzedać, to albo na przykład do dziesięciu certyfikatów mogłeś sprzedać w tym czasie po sześćdziesiąt sześć złotych trzydzieści groszy, albo mogłeś na przykład wystawić na sprzedaż po swojej cenie i to już wówczas decydowało to, czy znajdzie się jakiś inwestor, który odkupi od ciebie, ale w ostateczności, jeżeli na przykład cena by się i tak zmieniała, to prędzej czy później wyświetliłoby się tutaj zlecenie animatora, które doszłoby do twojego poziomu i odkupiło od ciebie tego E T F. Ten shorts jest częścią większego wideo, zapraszam do obejrzenia.